Cześć, witam Was z powrotem na moim kanale. Dzisiejszy film będzie na pewno nieco krótszy niż zazwyczaj, dlatego że chciałam Wam opowiedzieć tylko i wyłącznie o jednej książce. Natomiast zrobiła ona na mnie ostatnio bardzo duże wrażenie, dlatego chciałabym się z Wami podzielić tymi wrażeniami. Jeśli macie ochotę, możecie zaobserwować nasz kanał na Instagramie, nasz profil na Instagramie Krasnobuczki i możecie też zajrzeć do Polacy nie gęsi, zarówno na Instagramie, jak i na Facebooku i na YouTubie, gdzie również wkrótce zaczną się pojawiać dla Was treści. Od niedawna mam także BookToka, <laughs> więc możecie tam również zajrzeć. Nazwa jest taka sama jak na kanale YouTube, więc zapraszam. Zatem jeśli jesteście ciekawi, jaka książka zrobiła na mnie tak duże wrażenie, to zapraszam do oglądania dalej. Książką, która wywarła na mnie tak duże wrażenie na początku tego miesiąca, była książka, którą dostałam w ramach współpracy z wydawnictwem Fabryka Słów i portalem Polacy nie gęsi. Dzięki ich uprzejmości mogłam się zapoznać z najnowszą książką pana Jacka Komudy Warchoły, złoczyńcy i pijanice. I wydawałoby się tym bardziej po okładce, że jest to książka historyczna. I ona jest historyczna, ale nie jest w takim wydaniu, w takim formacie, do jakiego my przywykliśmy, czytając książki historyczne, szczególnie te, które opowiadają o Polsce. Dlaczego? Bo je, czytając tą książkę nie miałam wcale wrażenia, jakbym, nie wiem, czytała podręcznik do historii. Czułam się wręcz tak, jakbym siedziała z panem Jackiem Komudą przy jednym stole biesiadnym i pilibyśmy sobie miód czy wino i on opowiadałby te, te historie, na kominku by trzaskał ogień. Zupełnie inny klimat. Jest napisana w takim gawędziarskim, przyjemnym stylu, tego się, tego się tak, to się tak przyjemnie czyta. Naprawdę nie ma, nie ma się wrażenia, że to jest jakiś podręcznik, czy nie wiem, bo to, bo to nie jest fabularyzowane, chociaż można odnieść takie wrażenie, ponieważ to, co jest opisane w tej książce, a właściwie osoby, które są opisane w tej książce, żyły naprawdę przed wiekami, kilkaset lat temu, niektórzy trzysta, niektórzy czterysta, a niektórzy jeszcze wcześniej, bo mamy tutaj też czasy bardzo wczesne, wczesnego państwa polskiego także. Natomiast te osoby <clears throat> żyły naprawdę i wcale nie można powiedzieć, że były to osoby, no to byli tacy może troszeczkę O, nawet nie wiem, nawet nie wiem, jak ich opisać, bo to nie byli ani celebryci, to nie byli ani bohaterzy, choć niejednokrotnie byli to wybitni dowódcy wojskowi. Byli to przeważnie magnaci yy, czy, czy szlachta, ale oni nie do końca zachowywali się tak, jak nam się wydaje, czyli zupełnie inaczej niż to, co widzimy oglądając filmy i, i seriale kostiumowe, czy to, co czytaliśmy u Sienkiewicza. Mam wrażenie, że tam wszędzie cały wizerunek też szlachecki został ugrzeczniony, a pan Komuda odkrywa w tej książce dla nas wizerunek prawdziwego polskiego szlachcica, czyli warchoła, pijaka, e, zabijaki, e, awanturnika, niejednokrotnie ekscentryka, e, człowieka, który ma rzeczywiście jakieś e, dziwne upodobania. Przedstawia nam także sylwetki zdrajców, którzy nie mogąc zyskać w żaden sposób swoją polityką w Polsce, no sprzedali nas gdzieś tam albo w Rosji, albo w Szwecji, czy gdzieś indziej, tylko i wyłącznie dla własnej korzyści. Myślę, że ta książka jest zdecydowanie bardzo ciekawą lekturą, a niektóre rozdziały z niej powinny się znaleźć w spisie obowiązkowych lektur, szczególnie jeśli chodzi o lekcje historii. Tym bardziej, że jest to napisane tak przyjemnym językiem, że to się czyta bardzo dobrze, szybko, płynnie. Jest to taki pomieszany troszeczkę, taka retoryka właśnie gawędziarska z tym językiem Rzeczypospolitej Szlacheckiej i z naszym współczesnym językiem, więc to się naprawdę czyta przyjemnie. Bardzo często czytając tę książkę na mojej twarzy pojawiał się szeroki uśmiech ze względu właśnie na tą stylistykę językową i humor, bo jest książka napisana z dużą dozą humoru i dystansu, myślę. Nawet powiem Wam, że mimo tego, że niektóre te osoby są naprawdę wręcz skrajnie kontrowersyjne, to mam swoich ulubieńców wśród tych warchołów. Musiałabym chyba zerknąć na nazwiska, bo nie pamiętam ich, ich wszystkich, natomiast um, najbardziej chyba szokujący jest Diabeł Łańcucki, o którym wiem, że pan Komuda um, już książkę również napisał i od razu jak się o tym dowiedziałam, to wciągnęłam ją na listę książek do przeczytania. Um, I jest też również Jacek Dydyński, który też jest bohaterem książek pana Komudy. Natomiast tutaj zobaczcie, ile jest tych osób. Jest jedna strona, Druga, trzecia. Tak, trzy strony. Trzy strony życiorysów tutaj osób, które wymienione, których życiorysy są w tej książce, bo, bo to nie są długie opisy. Może dlatego też nie jest męcząca ta książka w żaden sposób, bo każdy rozdział to jest oddzielna postać i każda osoba jest opisana w sposób bardzo krótki, w sensie kilka stron, maksymalnie kilkanaście jak w przypadku Diabła Łańcuckiego, ale jest tylko jakby wyciągnięte te najlep- są wyciągnięte te najlepsze smaczki z życiorysu, z życiorysu danej osoby. Dlatego tak bardzo e, mi się to po, podobało. Moi e, ulubieńcy są tutaj gdzieś e, przy końcu. Mm, na pewno e, jednym z nich był któryś Radziwiłł. Nie wiem, czy nie Karol Stanisław. Bardzo ciekawa postać i, i nietypowa. No tak naprawdę ciężko mi jest nawet wybrać, bo każda z tych, z, z tych postaci opisanych w książce jest naprawdę bardzo ciekawa. Aczkolwiek sama książka dosyć mnie zszokowała. Właśnie dlatego, że nie zdawałam sobie sprawy z tego, że nasza szlachta zachowywała się w taki barbarzyński sposób, czyli wiadomo, picie na umór to nawet nie było na umór, to było po prostu śmier- nie wiem, śmiertelne dawki alkoholu pochłaniane podczas jednej biesiady przez, przez szlachciców właśnie, na wyścigi, czy, czy po prostu dla zabawy, czy jako tradycja. Um, atakowanie się nawzajem po sąsiedzku. I powiem Wam, że kiedy byłam młodsza, zawsze marzyłam o tym, żeby się chociaż na jeden dzień zamienić miejscami z jakąś szlachcianką, z jakąś księżną i, i pożyć w tamtych czasach, zobaczyć, jak to było. Po przeczytaniu tej książki trochę mam wątpliwości, czy rzeczywiście chciałabym to zobaczyć, bo zaczynam, zaczynam się zastanawiać, czy rzeczywiście były jakieś takie mm, czasy, mm, okres w dziejach Polski, kiedy naprawdę byłoby na tyle spokojnie, żeby móc tam normalnie żyć. Bo co z tego, że mieszkałeś sobie spokojnie w dworze, nie było żadnej wojny, skoro sąsiad stwierdził, że twój majątek bardzo by mu się przydał, a poza tym zalazłeś mu za skórę, więc on cię z wojskiem najedzie i zabierze sobie twoje włości, twoją córkę, żonę sobie przegoni, albo zrobi z nimi coś innego, lepiej się w szczegóły nie wdawać. Zamknie cię w lochu i po prostu zagarnie sobie twoje całe dobra, no bo tak, bo taki ma kaprys i no bo chce więcej kasy. Więc <laughs> naprawdę na początku nawet miałam wrażenie, że ta książka to jest trochę fantastyka, ale rzeczywiście to nie jest fantastyka i to nie jest fabularyzowane. To są życiorysy prawdziwych osób, które są naprawdę niesamowicie ciekawe. Jeśli e, Jeśli chcielibyście się, się przekonać, jak naprawdę żyli, szczególnie z tego co kojarzę, większość z tych bohaterów tutaj we wschodniej części Polski mieszkała i na terenach dzisiejszej Białorusi, Ukrainy i Litwy. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć, jak oni żyli wtedy, jak funkcjonowali, jak się układały różne sprawy polityczne, bo tutaj też to jest opisane, bardzo dużo jest opisanych wojskowych akcji, czy, czy bitew, czy jakichś najazdów. Więc to nie jest taka książka tylko i czysto życiorysowa, bo tutaj są opisane przeróżne sytuacje. Polecam Wam ją serdecznie. Tutaj akurat jeszcze jest pod tytułem podpis, że jest to spis hultajów z czasów Rzeczpospolitej Szlacheckiej. I to jest chyba dobre słowo, hultaje. Nawet nie wiem, czy nie jest ono zbyt pozytywnie nacechowane, żeby co niektórych określić, natomiast to są, w większości są to postacie, które mimo tego, że bardzo dużo rozrabiały, to gdzieś tam wywołują uśmiech na naszej twarzy i mimo wszystko odbieramy ich pozytywnie i, i jakoś czujemy się z nimi tacy zaprzyjaźnieni, można nawet to powiedzieć. Także ja jestem bardzo zadowolona z tego, że ta książka trafiła w moje ręce. Będzie też okazja przeczytać wywiad z panem Komudą na portalu Polacy nie gęsi, gdzie również jest już recenzja tej książki. Zapraszam Was serdecznie. Podkleję na dole Wam linki, żebyście mogli sobie je obejrzeć. Tymczasem zapraszam Was także do obejrzenia poprzednich moich filmów. I jeszcze raz dziękuję Fabryce Słów i portalowi Polacy nie gęsi za możliwość przeczytania tej książki, bo ona zdecydowanie ląduje na liście najfajniejszych książek w mojej kolekcji i takich, które naprawdę warto mieć. Dziękuję Wam za, za uwagę, za to, że byliście ze mną podczas dzisiejszego filmu. Jestem troszeczkę przeziębiona, dlatego tak się troszkę zacinam. Gdzieś mi tutaj czuję, że już zaczynam łzawić i, i, i że chciał, chciałabym się wykaszleć, <laughs> ale nie mogę, bo mówię. Mam nadzieję, że mi, że mi to wybaczycie, takie, takie malutkie faux pas. I myślę, że zobaczymy się za tydzień w kolejnym filmie. Do zobaczenia.